Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kod Miigao i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o nowym skinie Spidermana, który pojawi się w Fortnite. A na samym wstępie tego odcinka chciałbym was bardzo poprosić o zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. Oraz pamiętajcie o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao, i subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem. A ja już nie przedłużam i lecimy do odcinka. Od dokładnie 2 dni w Fortnite jest dostępny nowy sezon 4 rozdziału 2. W przypadku aktualizacji, która wprowadziła nowy sezon 4, było bardzo dużo nowych przecieków, ponieważ sama aktualizacja ważyła ponad 20 GB. I to właśnie dzisiaj mam dla was kolejny przeciek tego, co może pojawić się w najbliższym czasie. Jak chyba dobrze wiecie, każdy sezon ma swoją główną tematykę. Przykładowo w sezonie 4 rozdziału 1 byli to superbohaterowie i teraz też tak jest. Jednakże do tej pory poznaliśmy tylko 7 skinów, które na ten moment są w karnecie bojowym oraz jeden, który będzie za wyzwania. Co jednak ciekawe, dzięki pewnym obrazkom wiemy, że już niebawem do gry trafi jeszcze jeden kolejny skin superbohatera. Tym razem jednak będzie to skin Spidermana. Teraz pytanie, jak do tego doszły osoby, które przeszukują pliki gry? Już wam mówię. Podczas aktualizacji 14.0 w plikach gry znalazła się taka oto grafika. Jak się nie mylę, to przedstawia ona wszystkie obrazki osiągnięć, które można zdobyć w tym sezonie. Możemy tam zauważyć przykładowo zdjęcie Ironmana lub na przykład Galactusa, czy nawet Thora. Jednakże jedna z nich przedstawia mniej więcej coś takiego. Chyba nie muszę tłumaczyć nikomu, co to jest. Tak więc to właśnie dzięki tej grafice z osiągnięciami dowiedzieliśmy się, że niebawem do gry zostanie dodany Spider-Man. Prawdopodobnie będzie on jedynie skórką do zakupu w sklepie z przedmiotami, z ceną za około 1500 lub 2000 fałdolców. Jednakże może być on też do zdobycia poprzez wykonanie różnych wyzwań lub za uczestnictwo w jakimś evencie, ale w to raczej wątpię. Jak dobrze wiecie, Wolverine jest skórką za wyzwania, tak więc tutaj raczej wątpię, że ta skórka będzie darmowa. Nieczęsto Epic Games rozdaje jakieś darmowe skórki, no chyba że mówimy tutaj o ostatnim turnieju o skina. Taka jeszcze szybka informacja, to skin za ostatni turniej trafił już na konta graczy. Niestety, ale jeszcze nie na wszystkich, ponieważ Epic Games dodaje je powoli na każde konto, ale w większości przypadkach jest on już dostępny. Wracając do tematu odcinka, to Spider-Man jeszcze nie został dodany nawet do plików gry i nieprędko pojawi się do zdobycia lub zakupu. Obstawiam, że pierwsze ciekawe informacje na jego temat otrzymamy dopiero podczas nowej aktualizacji 14.0. Pojawi się ona dokładnie 8 lub 9 września około godziny 8 lub 10 rano czasu polskiego. W niej już na pewno pojawi się pierwszy wygląd tego skina oraz jakaś informacja na jego zdobycie. Są to chyba wszystkie najważniejsze informacje dotyczące skórki Spidermana.
A kolejnym tematem tego odcinka będzie pewien rzadki przedmiot, którego jest bardzo ciężko zdobyć. Od samego początku startu nowego sezonu w grze znalazło się bardzo dużo różnych rodzajów rybek. I jak się nie mylę, jest ich teraz o 6 więcej, a większość z nich można znaleźć nawet w różnych kolorach. Jednakże i tak dają nam one te same efekty. Ale przejdźmy do tego bardzo rzadkiego przedmiotu, czyli nowej rybki Midasa. Jak już przed startem sezonu mogliśmy się dowiedzieć, w grze miała pojawić się mityczna lub ciężka do zdobycia rybka Midasa. Pewnie zapytacie, dlaczego mityczna lub ciężka do zdobycia? Ponieważ po jej zjedzeniu wszystkie przedmioty w ekwipunku zmieniają się w złoto. I co ciekawe, taka rybka jest w grze, ale jest ją naprawdę bardzo ciężko zdobyć. Z tego co widziałem na YouTubie, jeszcze chyba nikomu nie udało się jej zdobyć, a jeżeli tak, to możecie dać mi znać w komentarzach, bo dokładnie nie wiem. Jeżeli chcecie próbować ją wyłowić, to musicie łowić tą nową, lepszą wędką, a nie tą starą. Tą standardową również da się zdobyć, jednakże jest o wiele ciężej niż tą lepszą wędką. Co do harpunu, to naprawdę nie wiem, czy da się ją zdobyć tym przedmiotem. Tak więc jeżeli uda wam się zdobyć taką rybkę, to możecie podesłać mi jakiegoś SS-a na Discordzie lub na Instagramie. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co? To chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach możecie dać znać, czy zakupilibyście postać Spidermana w Fortnite. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie 11:05 na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!